Eee, kurwa. Musi być sprężynka. Fajna. I zabezpieczenie, nie? Jak się wciska, to kulka się wciska do środka. Jak się wyciska, to się wyciska i już nie wraca z powrotem. Kurde. O. Wciskasz i nie idzie nawet wciść. To wciska, wciskasz górę i samo wlatuje. No i nie idzie z tego wyrwać. A tam co, kurde, sprężynka czy co? O. Cyk. Samo wylatuje. Porządny sprzęt. Ja jestem ogólnie spokojny z tym. A na dłużej to samo. Na dłużej jest to samo. Też. Kulka, jak nie jest zaciśnięte, no to nawet się z powrotem nie rusza. Jak zacisnę, no to kulkę przestawiam, nie? No, widzisz to? No i z powrotem zaciska się. No i tak samo. Wrzucasz, zaciskasz. No i kulka tak z powrotem tam jest, bo jest klinek. No i cyk, wyciągasz, nie? U tych chińskich badziewi to raczej tak nie działa, bo tu jest konus i to po prostu się wraca ta kulka. O. Widzisz to? I nic się nie wraca z powrotem. Bez sprężynki to jest lepsze, tylko sprężynka jest tu w górze, a nie tu jak jest kulka. Kiedyś to tak robili, że była sprężynka, jak była kulka, no a to wypadało po czasem. No teraz nasadzasz i trzymie, że nie wyleci to po prostu. Och. Widzisz? Tak. No i są takie wrębki w pośrodku. Widzisz tu na tą kulkę? Wrębki, nie wiem, czy widać to. By to nie wyleciało. Może są słabe. Albo co? Nie wiem. Tu też są wrębki na te kulki. Gdzie to jest? Się nie ostrzy baraba. No, wrębki są i wszystko trzymie, kurde.